Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy taką aktualizację działki. Pokażę Wam, jak tu wszystko sobie rośnie. Też pokażę, jak się ma nasza winnica, którą zakładaliśmy w ostatnim odcinku. Tutaj sobie ładnie winogronka rosną. Przyjęły się wszystkie. Już są bardzo duże, co zresztą chyba widać. To jest nawet wyższe niż ja, bo tu ma jeszcze odnogę jedną. Ładnie sobie rosną. Tak się to ma. Następnie pokażę Wam szklarnię, bo to, co się tutaj stało, to jest coś wow dla mnie. Na wejściu witają nas oczywiście smrodziuszki z jednej strony, bo z drugiej strony nie ma. Tutaj mamy pomidorki, które już się kończą. Gdzieniegdzie są jeszcze jakieś owoce, ale też już ich łapie fioletowe. No więc tak, niektórych już tam w ogóle nie ma, bo popadały. Ogórek totalnie zdominował, on jest aż tutaj. Także no, zdominował skubany. Tam co się stało, to w ogóle <laughs> nie mam pytań. Tutaj też sobie rosną te pomidorki, ale ogóreczki też się kończą, choć tam też widać kwiatki. Papryka ostatnio była zbierana. Jeszcze nigdzie niegdzie się coś ostało, ale to już pojedyncze sztuki. Był tego cały kosz. Są bardzo pyszniaste, czerwone. I teraz to, co chciałam Wam pokazać. Papryki urosły na 2 metry. Ta się już w ogóle tu przechyliła, bo taka jest ciężka. Ale one normalnie mają 2 metry. Byłam zaskoczona. Tutaj majeranek cały czas rośnie sobie. Bardzo, bardzo pięknie pachnie. W domu się nam też suszy. Mamy już jeden cały słoiczek. Będzie jeszcze więcej, ale to dobrze. U nas majeranek schodzi. Teraz skrzynie. Także w pierwszej skrzyni są jesienne sałaty. Tylko średnio je widać, bo są przykryte. Tutaj jest rzodkiewa, tam ją widać trochę.
Miało być, bo rzodkiewkę można sobie jeszcze posiać na jesień, bo rzodkiewka jest warzywem krótkiego dnia, czyli lubi krótkie dni. Dalej w skrzyni również smrodziuszkami, ponieważ smrodziuszki mają dobry wpływ na warzywa. I tu sobie rosną buraczki. Są duże. Niektóre są naprawdę bardzo wielkie. Jedne są tam gdzieś głęboko. Tutaj sobie selerki rosną, też calutki, ładny rządek, ładnie. Kwiatek, przy którym się z wami witałam. <laughs> Tu w namiocie są kapuściane drzewa, bo tak się wybiły do góry, że wyrosły jak drzewa. A dobrze, przejdziemy sobie teraz tutaj do borówek i do jagódek. Ostatnio im daliśmy tutaj takie wielkie drzewo jest. I tu taki specjalny nawóz zakwaszający, który zrobiliśmy sami. Szykują się też właśnie już boróweczki do zimy. Też ładnie rosną. Idąc dalej, kolejna skrzynia za szklarnią. Tutaj oczywiście mięta, burz pietruszki, kolejna smrodziuszka. U nas w skrzyniach jest kolorowo, pachnąco, wesoło. Tutaj jest burz marchewek. Są bardzo też ładne, pomarańczowe, pyszne. Bardzo je lubię zjadać. To był słonecznik, no ale go już ścięłam, bo ptaszki mnie wyprzedziły troszeczkę z jedzeniem słonecznika. A zostały tam jeszcze jakieś małe główki, ale z tego to już chyba nic nie będzie za bardzo. No, pole zostało już też ziemniaków wykopane. Ziemniaczków też było dużo. Nie było mnie przy tym, ale no. Poplon jest również wysiany już na polu, w skład którego wchodzi między innymi gorczyca biała, kukurydza, łubin, owies i jeszcze parę różnych rzeczy. Później to wszystko będzie zaorane. Raczej, jak dobrze pamiętam nazwę. Dalej są arbuzy. To są te same arbuzy, które pokazywałam.
Wyrosły. Są gigantyczne. Ważą po nawet 5 kilo. O, tam się pieseł dobija. Tak, też jesteś tam. No, są bardzo duże, są żółciutkie, pyszniutkie, słodziusie, soczyste. Tu jeszcze rośnie ten piłeczko, takie mała piłeczka. Tam drugi. Myślę, że te też będą miały 5 kilo. Nawet może 10, jak się dobrze pójdzie. Tutaj mamy jeszcze paparyczki. Papryczki. Mamy. Pomidorki były, ale zostały zlikwidowane, bo chyciła je zaraza już, niestety. A co do likwidowanych rzeczy, to został również zlikwidowany groszek, który tutaj był, ale już się wyrodził i został zlikwidowany. Teraz przejdę sobie dalej i pokażę część sadową. Także tak. Tutaj są jeżynki, które już zakończyły owocowanie. Też było ich bardzo dużo i były bardzo pyszniaste. Kolejną dalej jest wielka śliwa, która też już zostały zebrane śliwki. Następnie gruszka. Grusza. Gruszki też zostały już zebrane. Teraz tutaj jest jabłonka późna. Tutaj jest <laughs> jabłkowy wisiorek na drzewie. Jabłka też ładnie sobie dojrzewają. Są śliczne, duże. Ale jeszcze na nie trzeba troszeczkę poczekać niestety. Teraz przejdę sobie do winnicy.
Naszej starej
Tutaj tata ostatnio poprzycinał, bo trochę ich tu było już zbyt dużo, jedno na drugiej gałęzi. Tam też domek dla murarek. Ale tatuś przyciął, prześwietlił i teraz sobie mogą dojrzewać kisteczki. Tutaj też są winogronka. Wszystkim smakują. Pyszne, pyszne. Ja sobie skubnę, bo tu się schowało też winogronko. I to też bardzo pyszne. Miam. To jest moje ulubione. Bezpestkowe. Najstarsza odmiana na naszej działce. Także już kończę się delektować, później jeszcze przyjdę.
Tu płyty, bo szykuje się u nas na działce również ziemianka. Ale na razie to tylko dziura. <laughs> Także nie ma jeszcze co pokazywać. Ale jak będzie, to wam pokażę również. Teraz idziemy dalej. Dobra, już zaraz będziemy. Także tak, tutaj są komposty nasze. Kolejne. Tutaj jest kompost, który jest okryty, bo się kompostuje ładnie. No złap ostrość, dziękuję. Ładnie trzyma sobie temperaturę, nawet ponad 50 stopni, więc jest gorący w środku. Termometr, jak się do niego włoży, to potem aż parzy. Tu są jeszcze dwie sterty, te też się również ładnie kompostują. Te kupy są w ogóle dużo mniejsze niż były, jak je zakładaliśmy. Tam obornik kompostowany, jak dobrze pamiętam. A pamiętam. No. Więc mamy swoje komposty. Założenie takiego kompostu to jest dość prosta sprawa. Tylko trzeba znaleźć odpowiednie proporcje. Na internecie jest tego dość dużo. Ale jest to bardzo dobre, bo roślinki mają substancje odżywcze i potem nie trzeba kupować kompostu, tylko się ma. Ot tak. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I do zobaczenia.